Cześć, dzisiaj wam pokażę drugi alarm nuklearny, ale tym razem z innej aplikacji. Tym razem z tej, o, z tej. Tą. Dobra. Tutaj wpisujemy kod, nie powiem jaki. I teraz klikamy czwórkę. Uwaga, od razu informacja. Jeśli robicie to na telewizorze, to proszę nie włączajcie na maksa. Bo jeszcze widziałem kiedyś taki komentarz, że ktoś włączył na maksa i później były prawdziwe syreny i wszyscy posrali się ze strachu. I proszę właśnie dlatego, żebyście tego nie robili. I ty, który to napisałeś, proszę, żeby przeprosić wszystkich sąsiadów. Dziękuję. Pa.